Siemano, witajcie w kolejnym odcinku Czołgiem przez Świat. Dzisiaj gram niemieckim niszczycielem StuGIII, piąty tier to jest czołg.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
No to co, zaczynamy bitwę, tak? Tu macie statystyki. No, piąte tiery nie będzie, nie, znaczy szóste tiery tam 3 są. Nie ma aż tak źle. Fajne działo, 150 mm penetracji. Tutaj możecie zobaczyć. Raczej przebije większość czołgów. No. Jedziemy na prawo. Tu przeważnie mało osób jeździ. Znaczy, patrząc na mapkę, to z lewa strona, lecz tak to prawa strona. Tam przeważnie mało osób jeździ, więc pojadę, wesprze moich tutaj. A na drugą stronę wszyscy zawsze jadą. Już pierwszy wróg, KW1. Strzeliłem na ślepo. Ciekawe, chyba nie, raczej nie weszło. <clears throat> Nie widać go, znikł. Próbuję tak tutaj powoli trochę tak wyjechać, żeby mnie nie widzieli. No jak na razie, o, znów KW1 się pokazało. Nie wiem, czy ja go przebiłem, czy nie.
Rykoszet!
To był rykoszet właśnie, jak słyszeliście.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O, chyba go w wieżę trafiłem. Znowu rykoszet.
Rykoszet!
No. Za zero.
Podobało się? Mam więcej.
Nie miałem mu nic zrobić, nie wiem, jakoś... Cały czas miałem pecha. Tutaj PZ4.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Został za 170. Niestety nie ja otrzymałem fraga. Czekamy dalej. No nie ma tak kampić TD-kiem. <laughs> KW1 obrywa. No. No, pojawił się Cromwell. No, zdecydowałem wyjechać. Może go trafię raz. Coś w tym stylu. Dostał.
Dostał!
130 HP. 185 też stoi.
W dziesiątkę.
Pięknie za 170. Będzie mój frag? Nie będzie, niestety. Nie udało się. Schował się, więc... Dupa. Churchill. Dostanie? Dostał.
Dostał!
140, ładnie. KW1 znów tam się jakoś wychyla. No, lecz znów się lecz, no, oczywiście się schowała. Churchill tam jakoś za skałą siedzi, też go nie widać.
Jak na razie, o, Churchill znowu, nie, jednak nie, StuG.
Niezły strzał.
Dostał raz. Ciekawe, dostanie drugi. Tak, dostał.
Dostał.
160. I będzie mój frag. Tak jest.
Cel zlikwidowany. Następny proszę.
Niewidoczny, ale dostał. KW1 będzie mój frag. Dostał.
Dorwaliśmy go.
Na ślepo. Ładnie. Nie ma aż tak źle, prawda? Zobaczymy, jak będzie dalej. Mam nadzieję, że nie padnę za szybko. <clears throat> Wskażę im tam, żeby... O, tam dwa ciężkie czołgi jadą. Niedobrze.
Podobało się? Mam więcej.
Dostał M4 też. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Chyba ruszę do przodu, bo jak widzę, że nic z tego jak na razie. Tam nadal te ciężkie czołgi jakoś się trzymią. Tam im wskazuje, żeby ich tam obronili, ja widzę, jakoś tam nikt się nie cofa, ani nic w tym stylu. Ale nie, dobra, jedzie tam KW1. Chyba ruszam. Ruszam do przodu. Daję znak drużynie. Zobaczymy, jak to będzie. Co z tego w ogóle będzie, zobaczymy. A, lolololo. Jak na razie wszystko w porządku. No jest Su-85. No, już jednak go nie ma. Zdjął go nam Churchill. O, jest i wrogi Churchill. I Cromwell. Nie widzę ich, bo kurczę, tam jakiś wrak przeszkadza.
Pocisk zrykoszetował.
A tutaj w bok wieży rykoszet. Coś tam... O. Dostałem od M4 najprawdopodobniej. Bo tam w tym miejscu gdzieś jest.
Mam go na celowniku! Gdzie on się podział?
O, namierzyłem Churchilla przypadkowo. Tutaj próbuję nadal nacierać.
Zawieszenie zniszczone.
A i dostałem od M4.
Utknęliśmy.
Niedobrze, niedobrze. Szybko muszę naprawić gąsienicę, bo będzie niedobrze, nie, krucho będzie. Poczekam. No, niestety.
Oberwaliśmy z wozu!
Dzięki za oglądanie. No, to wszystko. <laughs> Może nie był ten odcinek taki dobry, lecz na początku było dość nieźle. Niestety, no, za szybko zginąłem. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka. Cześć.